Hej kochani, witam w kolejnym odcinku. Tym razem będzie to mapa Deathrun. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na wstępie trzy szybkie rzeczy. Jeden, zmieniłem mikrofon. Mam nadzieję, że wam się podoba. Dwa, jeżeli ktoś jeszcze nie widział odcinka z giveawayem na dwieście subów, naprawdę, naprawdę zapraszam. W opór warto, szczególnie, że wchodzi nowa forma giveawayu. Ale to już zobaczycie w poprzednim odcinku, w którym właśnie był tenże giveaway. E, trzecia rzecz, może i najważniejsza, kanał Wasze Prace nadal jest pusty, więc łącząc się z punktem drugim, wbijajcie na kanał i, up-, e, i update'ujcie to wszystko. Teraz lecimy z Deathrunem. Nie znam mapy, pierwszy raz ją widzę. Ogólnie pierwszy raz gram Deathrun, więc zobaczymy, co z tego będzie. A tutaj... Okej. Jakiś ziomeczek się z nami ściga. Musimy go troszeczkę wyprzedzić czasowo. Czym jest latarka? Okej. Mogę przycelować maksymalnie. Czemu tak wolno? Dobra, nie chcę tej latarki. Nie mogę też rozwalać obiektów. Mecharan. Lap pierwszy. Ile tu jest okrążeń? E, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Zrobiłem błąd. Mordeczko, jakbyś mnie nie blokował, byłoby dużo łatwiej. I mi, i tobie. Znaczy, mi szczególnie. Co jest, co jest, co jest? Um. Dobra, następny punkt jest tam. Po prostu zeskoczmy. Czemu ty jesteś taki szybki? Nie podoba mi się to. Co dalej? Tu... A. Dobra. Byle być szybciej od niego. Co jest? Respawnuj mnie, ale co się dzieje? Dlaczego to tak zadziałało, a nie inaczej? A. Tego nie widziałem. <laughs> Tego też nie przewidziałem. Dobra, dogonimy go, dogonimy go. sto procent. Tak właśnie myślałem, że... Okej. Co tutaj? Chyba mu pokazałem, co dalej, ale... Nadal jesteśmy pierwsi. To nas... Sprinting and jump. Okej, ale dlaczego nas te kolce?
Może ty tą mordeczkę obejdziesz jakoś? Masz jakiś pomysł? Idź pierwszy. Go! <laughs> Ale mogło się udać. Okej, powiedz, że nas zrespię na dole, bo nie mam innego pomysłu. Tu, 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 tu. Nie. Ja muszę się rozpędzić i na pewno przejechać na, na nogach, ale... Co dalej? Jak? Nie spojrzałem, jak ty to robiłeś, mordo. Okej. Udało się sprint and jump. Co dalej? To się rusza. Nie podoba mi się, jak to się rusza. Mm-hmm. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Jeżeli chodzi o mapy movementowe, jestem naprawdę średni w nie. A tu wystarczyło po prostu poczekać. Co to jest? To jest to, okej. Czyli robi nam krzywdę. Opted out, czyli... Czyli co? Czy to nie idzie przeskoczyć? Tego też nie idzie przejechać na kolanach. Powinno być jakieś lepsze tłumaczenie tej gry. Dosłownie. O, jesteś tutaj! <laughs> Cześć! Okej. Okej. Dobra. Tędy trzeba przejść i przeskoczyć na tamtą stronę. Czyli standardowe movementowe jak po edytowanych ścianach. Standardowe movementowe jak po edytowanych ścianach. Okej. To tutaj?
Muszę zanurkować. Czy nam się uda to od razu zrobić, czy... A, okej. Mamy to. Co tutaj dalej? Czym nas zaskoczysz, gro? Jakiś pomysł? <laughs> Zaskocz mnie. Po tej ścianie nie mogę iść. A, tu jest taki biały punkt, może w niego mam po prostu wylądować. Mnie denerwuje ta gra, ale jednocześnie jest taka fajna. Nie. Czy to nie jest biały punkt? Mordo, mógłbyś się pospieszyć? Jakiś pomysł? Czy to jest bez sensu? Nie ma nic pokazane, że trzeba podskoczyć. Dobra. Narzekam, narzekam, bo powinienem się bawić tym trybem, więc... Po prostu biegnijmy i skoczmy. Okej. Mamy to. Strzelisz już? Miałeś strzelić tak, żeby mnie nie trafić. Ale tu jest plus, już wiemy, co jest nie tak. Mordo, ja ci pokażę, tutaj skaczesz. Wiesz, że jestem twoim kumplem, ja ci pomagam. A, ja ci pomagam, a ty grasz jak grasz. Okej. Ale nie mogę się z ciebie śmiać, nie jesteś dużo bliżej ode mnie. Idziesz? Chodź. Okej. <laughs> Mordeczka, jakbyś to przeszedł przede mną?
My musimy współpracować. Zrób to jeszcze raz, a ja będę udawał, że tego nie widziałem. Chodź. Idź. Czekaj, ta ściana jakby nie działa, albo ona wystrzela stamtąd, więc to trzeba rozkminić. Mamy to. Ale kolega się mocno przydał. Sprint i skocz, okej. Tutaj co jest? Nic trudnego chyba. To co to? A, płyniemy do góry. I co w tym takiego? To też było łatwe. A tutaj po prostu nie trafiłem. Complete trzysta levels. Dochodzimy do pięćdziesiątego i kończymy odcinek. Może po prostu kolejne pięćdziesiąt nagramy w następnym odcinku. Zobaczycie moją męczarnię. Okej. Tutaj przeskakujemy. Prawie przeskakujemy. <laughs> Następny odcinek chyba sobie licznik gleb zrobię. Już powiedzmy, za każdą glebę dwa razy na tym samym jakaś kara. Można coś wymyślić, macie jakieś propozycje, dawajcie w komentarzach. Ja bardzo chętnie na to pójdę. Chętnie bym poszedł właśnie na kary za zrobienie czegoś źle. Więc naprawdę zastosuję się do waszych komentarzy, obiecuję. E, tutaj co? Po prostu tu doskoczyć, okej. trzydziesty level. Te haki zapewne będą mi krzywdę robić. Dobra, jesteśmy na trzydziestym pierwszym. Teraz już nie mam takiego parcia, żeby się nie wywalać, ale w następnym powiedzmy, jakby była za glebę dwa razy z rzędu kara. Ojoj, to by zabolało, ale i tak bym na to poszedł. Mm. Odpalisz haczyki dla mnie? Nie. Mm. Te się niestety odpaliły. To jest zła cofka, bo jest bardzo daleka.
O nie, to, to, to zaboli. Gra, coś skup się, dasz radę. Powiedziałeś pięćdziesiąt leveli? Nie będziesz oszukiwał na odcinku. Chyba że już naprawdę coś pójdzie mocno nie tak, ale... Ale nie, nie wolno tak robić. Ja po prostu nie łapię na samym końcu. Jak to jest, że w C S-ie tyle movementowych map przeszedłem, a tutaj... Tutaj polegam na czymś pozornie prostym. Dobra, tu nie ma nic na górze, więc... To znaczy, że to musi być tutaj. To jest też w miarę... W miarę proste. Nie będę mówił, że jest proste, a później się na tym wywalę i... Czy to mogę po prostu przeskoczyć? Okej. Który mamy level ze sobą? Gro, powiedz mi. trzydziesty ósmy, kolega się zatrzymał, coś tu się... Coś tu się źle dzieje. Nie, no dobra, to są jakieś palniki, tostery, nie wiem jak to nazwać. To nie będzie trudne. Po prostu źle wycyrklowałem. O. To już będzie trudne. Te spowolnienia denerwują. Po prostu przebiegnijmy. Co ty, mordo, tam robisz? Bym się z ciebie pośmiał, ale... Góra. Byłem pewny, że to woda, przepraszam. Ale jak góra? Okej, już wiem jak góra. Ile mogę tego wziąć? Przyda mi się więcej. Prawie. Widzicie? To znak, że trzeba się nauczyć tych najdów. O ty! Dajcie mi więcej tych granatów, przydadzą się bardzo. Dobra. <laughs> Kolego, ty to nie przejdziesz do tego najda. Ja mam czas.
O, ja mam czas, ale wy nie macie czasu na oglądanie pięćdziesięciu minut odcinka, więc... Idź sobie. Mamy to. <laughs> Daj mi więcej, mamy już trzydzieści cztery. Okej, możemy już go potencjalnie nie złapać, więc... Czemu to tak łatwo? A, czemu to tak łatwo? Już wiem dlaczego. Bo się ślizgam. Już? Tak. Gold saved. Mam trzydzieści pięć. Nie chcę nic. A! Nie, czekaj. Czemu jest pięćdziesiąt jeden? Dobra. Co jest nie tak? Teraz mogę przeskoczyć? Nie rozumiem. Ale rozumiem, że chyba nie mogę do ciebie strzelać. A, tarcza. Tu mam skakać? Zobaczymy. Mam trzydzieści dziewięć leveli, jeszcze szybkie jedenaście. Tak, potem mam skakać, ale to wygląda, jakby miał się zaraz odpalić i zrobić mi krzywdę.
Ty nie strzelasz do mnie, co nie? A, dobra. Mam trzy balony. Jeden by stanowczo pewnie wystarczył. Zaraz pewnie tak ograją, że coś mi przebije te balony. Nie. Aha. Okej, brawo ja. To no niestety musisz zaliczyć glebę. Trzeba wziąć więcej balonów. Trzy godziny później. I jeszcze strzelasz? Potrzebuję pięciu, wystarczy mi wtedy. Ja ci zrobię krzywdę. Trafiliśmy tą wędką. Dobra. Nie ma innej możliwości już uciekać przed kolegą, bo ja już digla nie mam. Mm. Tutaj. Może wygramy z nim wyścig do pięćdziesiątego levelu. W ogóle jakby jakiś widz chciał, chciał zagrać, który ma podobne umiejętności do mnie, taki Deathrun. Też się odzywajcie. Jestem za. Um, może ominiemy ten movement po prostu. No. Gra nam mówi, że nie ominiemy. Ktoś to ładnie przemyślał. I za karę nas cofnęło do balonów. Okej, kumplu. Masz wędkę. Średnio mi się to podoba. Aha. Bałem się, że... Znaczy bałem się. Myślałem, że mogę te balony w locie odpalić. Błagam cię, nie traf. Dzięki. Lećmy po prostu. Ostatnie dziesięć poziomów. I ja kończę odcinek, idę wam nagrać drugi. Ewentualnie zrobię to jutro, zapiszę sobie po prostu to miejsce. Mm. Tutaj trzeba już przestać oszukiwać.
Przestać oszukiwać, powiedziałem. Powiedz, że mnie cofnie tutaj. Nie chcę znowu z nim. Zresztą sobie zaraz krzywdę zrobi, tu wróci. Noż ty! No to tajcu ty jeden, żeby ci inaczej brzydziej nie powiedzieć. Będziesz tam czekał? No chodź tu. Dobra, bierz te balony i idź sobie. <laughs> Ale następny odcinek będę z kimś wezmę wędkę. Ty dziecioku! Naprawdę mnie trafi z nim. Nie dorzucisz. Dobra. Z głupimi trzeba to robić raz a dobrze. A. Powiedziałem tylko o głupim. Dobra. Masz świetnego cela, mordo. No i tak będę szybszy. Teraz mnie już nie ściągniesz raczej. Okej. Powiedz mi, że to był quick save. Eee. <laughs> Nie mam zamiaru czekać ten moment. Co jest? Okej. Jeszcze tylko dziewięć leveli. Nie.
To nie zadziała tak pięknie, jakbym chciał. No i człowiek się tylko denerwuje. <laughs> Nie no, żartuję, jest kozacko. Podoba mi się ta mapa, jest fajna. To... Oj, teraz zagrałeś mi na ego, że tobie się to udało zrobić. Ty jeden, ty... Czy nie dotknął mnie tym najdem, ale i tak chciał pewnie. Tu go wyprzedzę, bo on nie umie tego rzucać, to co zauważyłem. Nara. Nie udało się. Ale plan był dobry. Tam będzie więcej granatów, więc... <laughs> Więc muszę się lepiej ustawić. Powiedz, że się zaliczył checkpoint. Zalicz mi go. Nie. Sprint and jump. Okej. Okej. No daily questa zrobiłem, ale questa życiowego w Deathrunnie nie. Okej, sprint and jump jeszcze raz. Ja mogę przejść potem chyba górą. Mhm. Czy to jest cheatowanie? Nie wiem. Czy obchodzi mnie to? Średnio. Mogę tak odpalić jak tamto? Zapiszmy. Nie, nie mogę tego tak odpalić jak tamto. W sumie powinienem móc, bo to się niby odładowuje tak. Tak, mogę.
Um, szybka opcja. Mamy to. Który level? pięćdziesiąty pierwszy. Także to oznacza, że ja się z wami, kochani, żegnam, a resztę widzicie w następnym odcinku.